Dzieciaki. Hej, siad, siad. No usiądź, usiądź. Dobrze. No uwaga, teraz zapowiemy odcinek. Chcesz? Zapowiesz ze mną odcinek, Grabku? Tak? Powiedz tutaj, zobacz. Powiedz tutaj, żeby oglądali. <laughs> No powiedz, żeby oglądali, tak? Chciałabyś być na YouTubie? Grapusia. Drodzy winopijcy, dziś odcinek specjalny, jak widać, z gościem specjalnym, a w tym odcinku pokażę Wam, jakie książki zabieram do Portugalii. Oglądajcie koniecznie. Słuchajcie, ja już się pakuję, ponieważ wyjeżdżam do Portugalii. Pozbyłam się kilkuset książek z domu, ponieważ po prostu nie mogę tego zabrać na drugi koniec Europy. To, co ze sobą absolutnie na pewno zabieram, to jest większość moich książek o winie. Z tego względu, że są one dla mnie źródłem nieustającej inspiracji oraz oczywiście wiedzy. I z tego też względu, że bardzo często kupuję nowe książki i wielu z nich jeszcze nie zdążyłam przeczytać i mam nadzieję, że będę miała na to czas w Portugalii. Tutaj za mną to jest właśnie taki mój regał, na którym są tylko i wyłącznie książki związane z winem. Pod moją ręką tutaj jest też trochę gazet po polsku, angielsku i francusku. I również muszę Wam powiedzieć, że większość gazet musiałam najzwyczajniej w świecie wyrzucić bądź też poddawać. Wzięłam ze sobą tylko kilka wybranych numerów, które w jakiś tam sposób są dla mnie istotne. Myślę więc, że fajnie by było, gdybyście najpierw albo później po tym odcinku obejrzeli odcinek, który zrobiliśmy z Tomkiem jakiś czas temu o ciekawych pozycjach książkowych, które bardzo się przydają do nauki o winie. Tam staraliśmy się Wam głównie pokazać takie pozycje typu kurs wina, po prostu ważne książki, od których fajnie jest zacząć naukę o winie. Większość tych książek, właściwie 99% książek to są książki po angielsku. Często też mnie pytacie, czy jest dużo książek po polsku, z których można uczyć się o winie. Jest ich trochę, ale tak naprawdę na pewnym etapie okazuje się, że bez angielskiego dalej trudno jest iść. Pomijając już sam fakt, że WSET trójka, czyli WSET trójka już jest po angielsku i trudno jest zdać ten egzamin w Polsce, nie znając dobrze angielskiego. I tak samo po prostu na pewnym etapie waszej nauki, waszego poznawania świata wina, angielski jest po prostu niezbędny, absolutnie niezbędny. Ja mam też książki po francusku, ale nie oszukujmy się, angielski zdecydowanie wystarcza. Siedzę, słuchajcie, na podłodze, więc kadr będzie wyjątkowy i inny niż zwykle. Nie ma ze mną Tomka. Tymczasem ja pokażę Wam, co jedzie ze mną do Portugalii i czego się absolutnie nie pozbędę. Pierwsza rzecz, trzy książki związane z zapachem wina. Jedna po angielsku, jedna po francusku i jedna po polsku. Tę książkę po polsku kupiłam wiele lat temu, de facto w mojej ulubionej perfumerii Galilu. Mam bardzo dużą kolekcję również perfum. Co prawda na degustację nie mogę się perfumować i nigdy się nie perfumuję na degustację i bardzo bym chciała, żebyście również Wy, kiedy przychodzicie na moje degustacje oraz kiedy przychodzicie w ogóle na degustację, nie perfumowali się, ponieważ nie jest to potrzebne. Ten wieczór, kiedy jesteśmy na degustacji, to nie jest wieczór, kiedy chcemy wąchać nasze perfumy, to jest wieczór, kiedy chcemy wąchać wino. I właśnie w Galilu, nie wiem, czy wciąż można, ale kupiłam tę bardzo ciekawą książkę, Co wnosi nos, nauka o tym, co nam pachnie. Książka po polsku, bardzo sympatycznie napisana. Jak ją tutaj przeglądam, to widzę, że również mam notatki w niej, jakieś zakreślone fragmenty. Bardzo dużo jest tutaj informacji o tym, czym jest nos, czym jest węch, czym jest zapach. I bardzo dużo jest tutaj ciekawych w ogóle takich historii związanych z nauką, z odkryciami naukowymi dotyczącymi zapachu. Naprawdę bardzo dobra książka, którą polecam wszystkim. Le Parfum du Vin to jest książka, którą wysłał mi Richard Pfister, który był gościem w jednym z odcinków. Jest to bardzo fajna książka Sentir et comprendre le vin, czyli jak wąchać i jak zrozumieć wino. Książka bardzo taka przydatna, w której na każdej stronie omówiony jest inny zapach, który możemy znaleźć w winie. Na przykład tutaj mam zapach rozmarynu. Mamy tutaj podejście bardzo takie techniczne, naukowe, chemiczne. Każdy zapach rozłożony jest na czynniki pierwsze, czyli możemy zobaczyć, jakie są składowe tego zapachu, chemiczne składowe tego zapachu, jakie są inne zapachy bliskie temu zapachowi. To jest dla mnie zawsze bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ kiedy rozmawiam z Wami o zapachach w trakcie degustacji, to często podajecie inny zapach, który przyszedł mi na przykład do głowy, ale mając na przykład wiedzę o tym, jakie zapachy są podobne do siebie, łatwiej mi jest z Wami rozmawiać, przyznać Wam rację albo powiedzieć, że wydaje mi się, że to nie jest jednak zapach z tej rodziny zapachów. Także bardzo fajna książka. I ostatnia, jeszcze jej nie zaczęłam czytać, dopiero ją przejrzałam, świeżutka książka w mojej kolekcji, Nose Dive. Bardzo grubaśna księga i z tego, co się zorientowałam, trudna. Jest to naprawdę trudna książka, bardzo techniczna, bardzo naukowa, pełna chemii. Także tutaj mamy od czegoś lekkiego, przyjaznego wszystkim i po polsku. Poprzez książkę, która jest takim małym przewodnikiem po zapachach, również bardzo przyjazna, aż po kawał książki, Która muszę przyznać, że na pierwszy rzut oka wydaje mi się dosyć trudna, ale będę ją zgłębiać w Portugalii. Teraz wielka książka, wielka i droga, ale książka, która już bardzo, bardzo, bardzo mi się przydała. Przydała mi się, kiedy przygotowywałam się do egzaminu, do dyplomy w SETA, który zdawałam w Austrii w zeszłym roku, jak wiecie, i zdałam go. Bardzo fajna książka o Bordeaux, Jane Anson. Teraz również została wydana w tej samej kolekcji, w tym samym wydawnictwie taka sama książka o Burgundii, którą również zamierzam sobie kupić. I jest to absolutne kompendium wiedzy o regionie. To po prostu, jeżeli jesteście fanami Bordeaux bądź też Burgundii, albo jeżeli naprawdę serio myślicie o przygotowaniu się do jakiegoś egzaminu, to to jest coś, co bardzo, bardzo bym Wam polecała. Książka Johna Szabo, Volcanic Wines, to jest już kultowa książka o winach z gleb wulkanicznych. Również książka, która bardzo przydała mi się, kiedy przygotowywałam się do egzaminu. Książka, która po prostu mówi o całym cudownym świecie win z gleb wulkanicznych. Bardzo polecam. Foot Trodden, książka napisana przez Simona Wolfa i Ryana Opaza. Simon to jest autor znanej naszym widzom już książki Amber Revolution. Tym razem Simon razem ze swoim kolegą wybrał się do Portugalii, czyli tam, gdzie jadę teraz ja, i opisuje Portugalię od takiej strony trochę historycznej i jak zwykle skłaniając się w stronę Portugalii bardziej naturalnej, naturalistycznej. Bardzo, bardzo dobra książka. Lubię do niej sięgać, kiedy przygotowuję się do degustacji o Portugalii, o winach portugalskich. Bardzo dobrze się czyta, bardzo dobrze napisane historie, bardzo dobrze wyważone są tutaj opowieści o spotkaniach z winiarzami, historia i trochę może notek degustacyjnych. Naprawdę fantastycznie napisana książka. Tak powinno się pisać książki. Tej książki jeszcze nie czytałam. Książka mojego kolegi dziennikarza Benjamina Spencera, który od bardzo wielu lat mieszka na Sycylii. Prowadzi również degustacje. Kiedy byłam na Sycylii, zabrał mnie pod Etnę właśnie na wielki spacer z jego psem. Wziął kilka dobrych butelek wina i z widokiem na Etnę. Mieliśmy bardzo fajną degustację. A to jego bardzo ciekawa książka The New Wines of Mount Etna. Jest to taki przewodnik. Nie przeczytałam go jeszcze, na razie tylko przejrzałam, całkiem niedawno go kupiłam, chociaż książka wyszła już kilka lat temu. Co mam tutaj dalej? To jest coś bardzo ciekawego, jeszcze nie skończyłam. Hugh Johnson, czyli bardzo ważna postać, jeżeli chodzi o światowe dziennikarstwo i edukację winną. Każdy z Was powinien znać Hugh Johnsona i jego The Story of Wine from Noah to Now, historia wina od zarania aż do dzisiaj.
No ja nie wiem, jeżeli interesujecie się winem, no to powinniście znać historię wina. Naprawdę super pozycja, przeczytana w dużej części już, ale będę ją zgłębiać i wracać do niej wiem, że jeszcze wielokrotnie. Teraz znowu trudniejsza pozycja, książka o glebach. Vineyards, Rocks and Soils, The Wine Lover's Guide to Geology, Alex Maltman. Książka dla twardzieli. <laughs> Naprawdę książka dla twardzieli, słuchajcie. O winie jest tu tak naprawdę może 25% treści jest faktycznie o tym, jak gleba wpływa na wino, a przede wszystkim jest to po prostu książka o geologii. Jest to więc książka trudna, ale zdecydowanie ciekawa pozycja dla wszystkich interesujących się geologią. Kolejna książka jest po polsku i jest to po prostu powieść. Marek Bieńczyk tutaj na czwartej stronie kilka słów napisał, zachęcając do czytania tej powieści. Żona Claude'a Carriera, Szorstkie wino, jeszcze jej nie czytałam. Powieść wydana przez Drzewo Babel. Myślę, że któregoś pięknego dnia w słońcu Portugalii przeczytam sobie tę powieść, która nie jest zbyt długa, 250 stron, jeden wieczór lub jedno popołudnie z dobrym portugalskim winem. Teraz książka, której nie dostaniecie. Książka, którą ja dostałam od Siba, mojego takiego przyszywanego dziadka, <laughs> można powiedzieć, francusko-holenderskiego. Wydana w 1982 roku książka, właściwie taki album o winie, Le Monde fascinant du vin, czyli fascynujący świat wina. Stara książka, ale mówi o winie z całego świata. Nawet jest tutaj rozdział poświęcony Portugalii. Fajne, stare ryciny, trochę też przepisów na różne dania z winem. Piękne stare zdjęcia. To jest taka książka sentymentalna. Z gazet, które biorę, chcę Wam pokazać jedną gazetę. Niestety znowu nie jest to gazeta dla wszystkich, bo jest to gazeta francuska, ale bardzo, bardzo lubię tą gazetę. Zawsze, kiedy jestem we Francji, kupuję sobie nowy numer i również mój przyjaciel francuski Manu, którego serdecznie pozdrawiam, czasem przysyła mi nowe numery pisma, które się nazywa 12,5% des raisins des hommes, 12,5% o ludziach i winogronach. Bardzo fajne pismo, ciekawe artykuły, ładne graficznie, podoba mi się. Podoba mi się też jego taka przyjazna wielkość do ręki. Polecam wszystkim francuskojęzycznym. To tyle. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam. Może odkryjecie jakąś książkę, na którą macie wyjątkowo ochotę.
Można te oczywiście książki wszystkie kupić online. Nie sądzę, żeby była możliwość kupienia ich w Polsce. Słuchajcie, odkrywajcie świat wina. Ja tymczasem pakuję się dalej, bo już za 4 tygodnie wsiadam w samochód i ruszam do Portugalii. Pożegnamy? Pożegnamy wszystkich. Powiedz wszystkim, żeby dawali nam łapkę w górę. Łapka w górę? Chodź, daj łapkę, daj łapkę. Łapka. Łapka. Krepa! Dawaj łapkę. No dawaj, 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 dawaj łapkę. Halo! Ale wy przynajmniej dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, które książki kupicie, które książki wyczytacie, które książki polecacie, może jest coś, czego ja nie znam. Wspierajcie nas na Patronite i do następnego razu. Pamiętajcie, pijcie odpowiedzialnie. Pa!